Istnieje pewna bardzo popularna technika, która niby ułatwia osiąganie celów. No i niestety, jeżeli ją stosujesz, to jest spora szansa, że robisz tak naprawdę sobie krzywdę. I pokażę Ci, dlaczego ludzie, którzy ją stosują, tacy, którzy na przykład chcieli mieć lepszą pracę, którzy chcieli zarabiać więcej, którzy chcieli mieć większą satysfakcję w życiu, to tak naprawdę nie mieli wcale lepszej pracy, nawet nie wysyłali C V i zarabiali mniej. I nazwałem tą antytechnikę zawsze będziesz chcieć, nigdy nie będziesz mieć. Myślę, że w ten sposób dobrze to zapamiętasz. I moim celem na ten moment jest dać Ci takie narzędzia i takie techniki, żebyś mógł osiągać swoje cele co najmniej dwukrotnie szybciej. I to w, jeśli chodzi o cele finansowe, cele związane z tym, że coś sobie wyznaczasz i do tego dążysz, swoim rozwojem osobistym i tak dalej. Nie ma to aż takiego znaczenia, co dokładnie to jest za cel, ale chcę, żeby, żebyś dostał techniki, które pozwolą Ci to dwa razy szybciej osiągać, albo jeszcze, jeszcze szybciej. Więc dlatego muszę ostrzec Cię przed wizualizacją, a w zasadzie to przed konkretnym sposobem jej wykorzystywania, tym no, najbardziej popularnym. I teraz, kiedy zobaczysz, jak ktoś na przykład mówi, no ja to wizualizuję swoje cele, albo ty wizualizuj swoje cele, to niech ci się włączy czujność, czy aby na pewno jest specjalistą, za jakiego się na przykład ta osoba może podawać, jeżeli to jest jakiś, nie wiem, coach, czy ktokolwiek taki, bo po prostu w-, pokażę ci, jak możesz uniknąć tego, żeby żyć przez taką wizualizowanie sobie celu w ciągu jakiejś frustracji i w zasadzie do dzisiaj mogłeś wizualizować, stosować wizualizację w sposób, który przynosi efekt zupełnie odwrotny do tego, jaki oczekujesz. To właściwie, no dlaczego nie wizualizować celów? Pokażę Ci badanie, jakie przeprowadzono na grupie dwóch studentów. Było ich łącznie sto jeden i jedni wizualizowali oceny, a drudzy tego nie robili, czyli wyobrażali sobie, jaką dostaną ocenę na, na egzaminie. Jak myślisz, co się stało? Którzy spośród nich, ci, którzy, czy, czy wypadli lepiej ci, którzy wizualizowali swój wynik, czy, czy też ci, którzy tego nie robili? Jak myślisz? No toż okazało się, że ci, którzy wyobrażali sobie, jaką dostaną ocenę, no to mieli zdecydowanie gorsze wyniki. No i okazało się, że, no a właściwie najgorsze <laughs> może w tym wszystkim jest to, że na tydzień przed egzaminem robili to tylko po kilka minut dziennie i to właściwie gdzieś tam w wolnych chwilach, nie na zasadzie tak, że kilka minut siedzieli i sobie myśleli, och, jaką ja to będę miał piękną ocenę na egzaminie, tylko w wolnych chwilach łącznie poświęcali na to kilka minut dziennie. Dziennie i taki powstał z tego efekt. No i co właściwie dalej z tym? Okazało się, że przez to, że oni wizualizowali, to uczyli się znacznie mniej. Czyli to odciągnęło ich tak naprawdę od działania. No i może sobie pomyśleć teraz, no tak, ale to tylko stu-, studenci, no to właściwie co oni mogą wiedzieć o prawdziwym życiu? No to jest też inne badanie, które trwało dwa lata, żeby zbadać wpływ, no <laughs> nie na oceny na egzaminie, tylko jaki wpływ ma wizualizowanie tego, co chcesz osiągnąć na, na konkretnie na życie, czyli na to, jak, jak zarabiasz, jak dobrze zarabiasz, jaki masz swój życiowy sukces w konkretnych dziedzinach i tak dalej.
No i efekty były praktycznie takie same. Ci, którzy wizualizowali, mieli gorszą pracę, wysyłali mniej C V, zarabiali mniej. No to właściwie co w takim razie robić? No wizualizować czy nie wizualizować? <laughs> Oto jest pytanie. Otóż okazuje się, że wśród studentów była jeszcze jedna grupa, która też wizualizowała, ale robiła to inaczej niż ci, którzy wypadli najgorzej. Czyli średnio wypadli ci, którzy nie robili nic, jeżeli chodzi o wyobrażanie sobie efektów. Ci, którzy wyobrażali sobie efekty, wypadli najgorzej. I jeszcze był trzeci sposób, trzecia grupa, ta, która robiła coś, co sprawiło, że wypadli najlepiej. No i co oni takiego robili? Otóż okazuje się, że oni wizualizowali, wizualizowali na przykład, jak siadają do nauki, jak się uczą, jak wchłaniają ten materiał, jak sobie powtarzają i przez to oni się uczyli więcej, no i dostali lepsze oceny na egzaminie. No i to właściwie jaki z tego wniosek, jaki z tego morał płynie? Wizualizuj kroki, które po kolei stawiasz, żeby osiągnąć cel, a nie to, jak osiągasz konkretny cel, no bo jak już wiesz, to przyniesie efekt zupełnie inny. Nie taki zupełnie, jak, jak, jak tego chcesz. I w tym momencie kończę opracowywać gotowe narzędzie do tego, żeby planować swój dzień w taki sposób, żeby wykorzystywać zestaw kroków, no i też cały zestaw badań, jakie za tym stoją. No i oczywiście też w tym momencie już to wdrażają osoby, którym to dałem, żeby jeszcze dostać informacje zwrotne, żeby mieć stuprocentową pewność, że to wszystko się dobrze sprawdza. No i oczywiście, jeżeli ty nie chcesz niczego zmieniać w swoim życiu i na przykład lepiej osiągać swoje cele, czy osiągać więcej, no to możesz oczywiście pozostać przy jakichś takich sekretnych metodach, tych najbardziej powszechnie znanych. No ale raczej zakładam, że jesteś osobą, która chce poznać, jak to dokładnie robić, żeby mieć jak najlepsze efekty. Więc usiądź sobie teraz wygodnie, a właściwie może już siedzisz, a jeżeli stoisz, to stój sobie wygodnie. Odpowiedz sobie na pytanie, jaki jest twój najbliższy cel. I teraz wyobraź sobie, co trzeba robić, żeby ten cel osiągnąć. Wyobrażaj sobie krok po kroku, co, jak, co cię będzie doprowadzało do tego, że ten cel osiągniesz. I to nie na zasadzie takiej, że no super, teraz wyobrażasz sobie, że właśnie gdzieś dojedziesz na miejsce autem. O, super, dojechałem tam, gdzie chciałem, a tak naprawdę to dalej siedzisz w fotelu i pierdzisz ten fotel. No, <laughs> nie o to chodzi. Wyobraź sobie raczej coś innego. Nie jak w tym autem już dojechałeś na miejsce, jak już się tam znajdujesz, tylko to, że na przykład w tym momencie, że sięgasz po kluczyki, że one gdzieś były w, schowane w szafce, więc musisz iść po to, do tej szafki i je wyciągnąć. To, że bierzesz je do ręki, że schodzisz na przykład po schodach, wychodzisz z domu, otwierasz tymi kluczykami drzwi od auta, wsiadasz, zamykasz drzwi, wsadzasz kluczyk do auta, zapalasz, patrzysz w lusterko, cofasz, wyjeżdżasz na przykład z podwórka, ruszasz, ruszasz tym samochodem, włączasz jedynkę, dwójkę, trójkę, przy, przy okazji robisz tak, żeby przehamowujesz, żeby nie rozjechać przechodnia, jedziesz dalej, potem też tankujesz, czyli wszystko, co się dzieje po drodze do tego, aż ty tam dojedziesz, zanim tam właściwie dojedziesz. Jeżeli tak będziesz robić, to efekty będziesz miał znacznie inne, będziesz zwiększał szansę tego, że faktycznie podejmiesz działanie, czyli zmniejszysz w ten sposób szansę na, na prokrastynację właściwie swoją własną, że odłożysz coś na później, no i Jest jeszcze też oczywiście efekt taki, którego ja się na przykład zupełnie nie spodziewałem po paru, czy to nie może to było parę tygodni, jak to zacząłem stosować. I otóż okazało się, że nastąpił taki efekt, że jak się budzę rano czasami, to właściwie się już budzę zupełnie bez budzika. A to dlatego, że wieczorem sobie zawsze wizualizuję, że budzik dzwoni o takiej i takiej godzinie, że ja w tym momencie się budzę, że wstaję po niego, że go wyłączam i że nie idę się już dalej spać, kładę, nie, <laughs> że już dalej się nie kładę spać, tylko że i robię coś dalej. I taki właśnie może być efekt uboczny. Jaki będzie w Twoim przypadku, no to, to już zobaczysz konkretnie na swoim celu. No okaże się po prostu, że będziesz dużo bardziej automatycznie działać. Będziesz, zakodujesz sobie w głowie, co konkretnie masz robić i będziesz działać znacznie, znacznie szybciej. Jeśli znasz film Sekret, no to możesz sobie teraz zadać pytanie, to jak to ten film, to ten sekret nie działa? No myślę, że wnioski to już powinieneś sobie wyciągnąć sam, no i zdecydować, czy być po tej stronie, która sobie siedzi w fotelu, czy tej stronie, która w tym czasie osiąga cele tak naprawdę. No i oczywiście takich technik, które poprawiają skuteczność wizualizacji, to jest no, znacznie, znacznie więcej, ale to jest temat na tyle obszerny, że na pewno no, nie jest nawet na jedną prezentację. Tak czy inaczej zapamiętaj, żeby zacząć sobie wizualizować kroki, jakie podejmujesz, bo już wiesz dokładnie, co się dzieje, kiedy wizualizujesz efekt. I wizualizując kroki, przestaniesz sobie samemu szkodzić. Będziesz się skupiać na działaniu. I spośród osób, które sukcesu, jakie znasz, no to pomyśl, kto osiąga cele szybciej. Ten, co działa, ten, co wsiada w to auto i skupia się na tym, żeby jechać i skupia się na drodze, czy ten, co sobie po prostu siedzi w fotelu i tylko marzy. No, to jest oczywiste, który osiąga więcej. I powiedz jeszcze na koniec, jaki swój najbliższy cel zawsze sobie wyobrażałeś, że, że go osiągniesz, a teraz jak mógłbyś go zwizualizować krokami? Napisz o tym tutaj w komentarzu pod spodem i napisz jeszcze, bo przygotowuję całą serię takich mitów właśnie dotyczących rozwoju osobistego, osiągania celów, produktywności. Napisz, jaką znasz technikę, która pozwala szybciej osiągać cele. Może się okazać na przykład tak, że to będzie też jeden z mitów, który poruszę na tej prezentacji. Więc napisz tutaj w komentarzu pod spodem, napisz, jaki cel byś sobie mógł rozpisać właśnie w postaci tych kroków, a zawsze go raczej wizualizowałeś sobie. I do zobaczenia w kolejnej prezentacji. No i jeszcze możesz oczywiście kliknąć na koniec też przycisk lubię to.